Hej twierdzowicze i twierdzowiczki, witam Was na kanale Twierdzy i dzisiaj zagramy sobie w grę, która zajmuje około piętnastu minut, więc bardzo króciutko i która jest inspiracją, jak wskazuje recenzja, filmów takich jak Gwiezdne Wojny i angielskiej baśni ludowej, w której bohaterami są trzy świnki i zły wilk. Więc bez zbędnego gadania zapraszam do oglądania.
No dobra, to zaczynamy grać w nasze świnie w kosmosie. No to zaczynamy. Kosmos, ostateczna granica. Już myślałam, że będą takie napisy właśnie jak w Gwiezdnych Wojnach. Fajne intro. Sztos, sztos to intro. Takie totalnie retro. Totalnie czuć ducha takich retro gierek. Zrobi- zrobiłam sobie prowizoryczny mikrofon. Ciekawe, jak się sprawdzi. Okaże się, jak nagram.
Czytałam w recenzji, że mm, jakby ta ikonka tej świni, co się, co się wyświetla y, z tekstem, że wygląda trochę taka rozciągni-, rozciągnięta, ale mi się podoba. W sumie piksel jak piksel. A mała ciekawostka, wiecie, że świnki są inteligentniejsze od piesków? A przynajmniej tak ostatnio czytałam. Taki, taki, e, replikator to by mogła mieć w domu. Gra jest tak króciutka, że w sumie warto sprawdzić każdy zakątek. Chińskie gazetki, nie powiem jak to brzmi. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć K. Hmm. Podoba mi się w ogóle motyw tego statku. Ja lubię takie zamknięte przestrzenie. No dobra, jeszcze tutaj wejdziemy. O, tutaj sterujemy naszym statkiem. Kliknęłam dwa razy, tak. No dobra, pogadamy ze świnką, naszą trzecią. Uwielbię nasze raciczki. Hmm. Wygląda na to, że te wszystkie guziczki to robią to samo. No dobra, idziemy dalej. Pobiegniemy. Uuu, slajmy.
O nie. Walczymy z galaretką cytrynową. Aż mnie wzięło na galaretkę. Co to jest psi? Hmm. O dziwo atak daje mniej damage'a niż jakiś tam specjalny cios, więc spoko. Mamy poziom. Tak. To są zmutowane żelki. Ej, przyznajcie, że ktoś tutaj ma mega poczucie humoru, naprawdę. Dobra. Kolejna galaretka do pokonania. Hmm. No niestety. Ciekawe, jak się sprawdzi ten mój prowizoryczny mikrofon ze słuchawek. Fajnie, jakby ten dźwięk był jednak trochę lepszy, nie? Staram się, nie wiem, czy zauważyliście, ale staram się już tak nie czytać tekstu. Dostałam taką uwagę, że lepiej jakby, jak nie czytam tego tekstu. Nie wiem, czy tak jest lepiej, czy gorzej, ale zastosowałam się do tej rady. No i znaleźliśmy naszą żelkę. Hmm. Ja mam jakieś przedmioty? Mam.
Dobra, może odnowimy sobie tutaj nasze punkty specjalne. Hmm. I tu też. A, czyli tutaj słabym punktem też jest właśnie ogień, więc walniemy go ogniem. Ją, go, w sumie ją, bo to mamusia. Kurde, skończę grać i chyba pójdę sobie zrobić galaretkę. Agrestową bym zjadła. Ktoś nas zaatakował. Ufolutki. Nasz antagonista, zły wilk. Ten psychol. Rok cztery... Czekajcie, tam był rok cztery tysiące jakiś. A w sumie wychodzi na to, że nawet jak masz replikator, który daje ci takie jedzenie, na jakie masz ochotę, to i tak panuje jakaś zasada łańcucha pokarmowego i dalej się poluje. Dobra, co robimy? Nie ma jakiś guziczek? Nie, to chyba nie o to chodzi. Idziemy do kapsuły ratunkowej. Trzymajcie się, mordeczki. <laughs> To jest mega.
No i wilk nie zjadł golonek. Kończyliśmy grę. <laughs> To, to, słuchajcie, to było, to było naprawdę super. Super. A nie, jeszcze nie skończyliśmy. Myślałam. Jej. Unik? Dobra. Kapusta dała się niestety pokonać. Nie zjadła nas. No jeszcze czego? Kapusta nas zje. Hmm? Dwie kapusty. O! Ogień jest nawet silniejszy na kapustę. Dobra, idziemy do naszej świneczki. Jesteś uratowana. Jejku, ja uwielbiam takie gierki, naprawdę. Ona ma taki niesamowity klimat, trzeba przyznać. Lepiej zrobić taką krótszą grę i wepchnąć w niej trochę takiej duszy niż jakąś dłuższą, nijaką, nie? Ciężko znaleźć niestety taki zdrowy bilans. O, o, coś tu mamy. Zapis? Zapis. Uciekamy od tych kapust. <gasps> O Boże, nie mówcie, że to ta świnka. Ja pierdziule. Ja pierdziule. To jest pokręcone. Aż nie wierzę w to, co widzę. Poważnie. Dobra, na co wilk nie będzie odporny? Mam nadzieję, że też na ogień. O, błotko. Wilko spray odnawia. A to mi się w sumie nie przyda. Gin, gin, wilku. Nie dasz rady naszym golonkom. Ciekawe, jak na niego podziała wiatr. To trochę słabiej. Pokonaliśmy go. Boże. Żegnaj, szyneczku. <laughs> Ojejku. Smutne. Ta gra jest króciutka, ale tego jest jeszcze druga część. I myślę, że tą drugą część również zagram. Nawet widziałam, że ma wyższą ocenę niż ta część. Jeju, to jest super. Boże, jakie to jest urocze. Dobra, teraz to już jest na pewno koniec. A jeszcze nie. To ma wszystko taki charakter komediowy, wiecie, to jest fajne. Fajnie czasami oderwać się od czegoś takiego poważnego i zagrać w coś tak mega komediowego.
Już w kolejnym odcinku. Czyli co? Kolejny gameplay robimy jeszcze raz ze świń w kosmosie, ale z drugiej części.
Dobra, to już wszystko na dzisiaj. W końcu ograłam tą pozycję. Cóż, widziałam, że na stronie twierdzy jest ocena pięć na dziesięć, aczkolwiek według mnie na tak krótki czas w grze się bardzo dużo zmieściło. Jest to mega, mega fajnie opowiedziane i ja bym śmiało tą cenę, ocenę podwyższyła. Naprawdę dobrze się bawiłam. To były dobrze spędzone piętnaście minut. To hej!